Cześć, mówi Fallka, witam na kanale Woman in Corset. Dzisiaj przychodzę do Was z polecanką płytową, czyli mamy kolejny film z serii sześć płyt na i oczywiście będzie to sześć płyt na sierpień. Także jeśli jesteście ciekawi, co dla Was przygotowałam tym razem, to zapraszam do oglądania. W lipcu się działo strasznie dużo, wyjazdy, materiały z Kastla, no po prostu masakra. Także przepraszam Was, że nie było polecanek y, płytowych w lipcu. Ale teraz już przechodzimy, wracamy i co miesiąc mam nadzieję, że będzie się udawało Wam coś fajnego polecić. Sześć płyt co miesiąc to sporo, ale płyt do polecania jest takie mnóstwo, że myślę, że nigdy nam nie zabraknie materiału na polecanie płyt. A dzisiaj mam dla Was wyjątkowo ciekawe rzeczy. I to takie rzeczy już trochę dalej od klimatu kastlowego, bo wiem, że część osób może już mieć trochę dosyć klimatu kastlowego. Także przechodzimy do pierwszej kategorii. W kategorii coś starego mam dzisiaj dla Was projekt ciekawy, legendarny poniekąd. Jest to płyta pornografii. Krążek się nazywa tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, taki dziwny tytuł jest. Ja o pornografii, o zespole Pornografia słyszałam już bardzo dawno temu, ale jakoś, nie wiem, nigdy nie było okazji, żeby się jakoś bliżej z tym zapoznać. I pewien zbieg różnych dziwnych okoliczności w tym roku sprawił, że zaczęłam dowiadywać się więcej na temat tego, jak powstał festiwal Castle Party, jaki udział w tym pornografia miała. I to spowodowało, że zainteresowałam się też zespołem Pornografia. Odpaliłam sobie tą płytę i ona jest po prostu prześwietna, więc serdecznie Wam polecam. Płyta została wydana w dziewięćdziesiątym trzecim roku na kasecie magnetofonowej tylko i wyłącznie. I w roku dwa tysiące siedemnastym była reedycja nakładem Requiem Records, jeśli nie przekreśliłam nazwy. Będziecie mieli wszystkie informacje jak zwykle tutaj. Na tej płycie, która jest reedycją, znajduje się muzyka z kultowej w kręgach polskiej zimnej fali kasety magnetofonowej łódzkiego zespołu Pornografia. I zespół powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku w Łodzi. I ten materiał jest jedynym do tej pory oficjalnym wydawnictwem muzycznym tego zespołu. Zespół się w ogóle reaktywował kilka lat temu, więc jest okazja go czasem posłuchać w Polsce, co Wam serdecznie polecam. Zespół Pornografia jest uważany w ogóle za prekursorów rocka gotyckiego w, w naszej części Europy i mimo że ma w dorobku tylko jedną płytę, jest uważany za jedną z ważniejszych grup polskiej muzyki alternatywnej przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Także serdecznie Wam polecam ten krążek.
Dziwne kolory, chore kolory.
Opowiemy wam historię, jak powstawał wielki dom. Przywieziono
W kategorii coś nowego mam dzisiaj dla Was stary zespół z nową płytą, czyli Clan of Xymox z płytą Limbo, która została wydana w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, przez cztery A D. I Clan of Xymox jest takim zabawnym, <laughs> poniekąd zabawnym, bardzo twórczym zespołem, ponieważ działają już od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Jest to zespół z Holandii i zespół ten praktycznie co roku produkuje nową płytę. I dokładnie tak się stało również w przypadku płyty Limbo, ponieważ powstała ona rok po wydaniu poprzedniego albumu, jakim był Spider on the Wall. I ten legendarny zespół gotycki wraca w tym roku z kolejnym wydawnictwem. Z powodu pandemii zespół nie mógł koncertować, ponieważ jest, Clan of Xymox jest takim zespołem, który bardzo, bardzo dużo koncertuje. Zespół więc w czasie pandemii skupił się na tworzeniu nowego materiału i jest to materiał inspirowany wydarzeniami na świecie. Płyta Limbo brzmieniowo jest połączeniem nowoczesnego gotyckiego rocka z charakterystycznym brzmieniem Clan of Xymox i jest jakby takim upamiętnieniem obecnej sytuacji na świecie.
They control the here and now. This brave new world is all that we fear, and it makes me want to scream. Ask myself all the time, will tomorrow be
W kategorii coś znanego mam dzisiaj dla Was kolejną klasykę, legendę, ponieważ dzisiaj proponuję Wam płytę Fields of the Nephilim, płyta The Nephilim z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Fields of the Nephilim, dla osób, które być może nie znają tego zespołu, to angielska grupa wykonująca rock gotycki, która powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku.
The Nephilim jest drugim krążkiem w dorobku tej formacji. Album mm, był na tyle popularny w swoim czasie, czyli w osiemdziesiątym ósmym roku, że znalazł się nawet na takim zestawieniu album charts w Wielkiej Brytanii i zajął tam dwunaste miejsce, czyli no jak na alternatywny gotycki zespół naprawdę wysoko. Płytę The Nephilim charakteryzują specyficzne brzmienia dla lat osiemdziesiątych, czyli dużo przestrzeni, duży pogłos na gitarach, całkiem sporo elektroniki oraz specyficzny dla Fields of the Nephilim klimat taki mroku tajemnicy. Ciekawostką jest to, o czym pewnie nie wszyscy wiedzą, że pierwotne winylowe wydanie The Nephilim, to pierwsze wydanie, zawierało siedem utworów, czyli o dwa mniej niż późniejsze wydania na C D. I niektórzy krytycy wskazują, że ta płyta jakby w tej krótszej, siedmioutworowej części jest taką ładną, zamkniętą całością i te dwa utwory, które później dodano, nie do końca do niej pasują.
Here. We dream of familiar things here. I really bury the pages, got to the cause. You'll see, you'll see. Well, it's a righteous claim, but I am not a judge. A righteous claim, but I
Life, where others fall, you came back again.
W kategorii coś niszowego mam dzisiaj dla Was Ice Ages i y, krążek This Killing Emptiness. Nie jestem do końca przekonana, czy jest to tak bardzo niszowe, bo czasami bardzo trudno mi określić, czy dany projekt jest naprawdę znany, nieznany i jak, ile osób go zna, bo wiecie, na przykład Ice Ages znam od lat, więc dla mnie to nie jest coś niszowego, ale z drugiej strony jak sobie spojrzałam na wyświetlenia na Spotify'u, no to jest tam malutko. Więc stwierdziłam, że Wam zaproponuję, ponieważ jest to bardzo ciekawa muzyka i wiem, że prosicie mnie w komentarzach też, żebym w zestawieniach dawała więcej elektroniki, także dzisiaj mam dla Was elektroniczną płytę, można powiedzieć, industrialną bardziej. This Killing Emptiness zostało wydane w dwutysięcznym roku nakładem Napalm Records, czyli dosyć takiej dużej wytwórni i raczej związanej z metalem, jednak no, do metalu to temu daleko. Ice Ages to austriacki projekt dark electro, dark industrial, dark wave, jakby no, taki poruszający się między gatunkami. I zespół, zespół, ciężko nazwać zespołem, ponieważ jest to jednoosobowy projekt, działalność rozpoczęli w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Za projekt odpowiedzialny jest Richard Lederer, bardziej znany z działalności w zespole Summoning. I This Killing Emptiness jest drugim albumem w dorobku Ice Ages i zespół jest poniekąd znany z tego, że bardzo rzadko wydaje nowe albumy.
Potrafi mieć naprawdę solidne kilka lat przerwy między kolejnymi albumami. A jeśli chodzi o brzmienie, no to charakterystyczne jest bardzo zimne, bardzo zimne, surowe, industrialne brzmienie. I niektórzy krytycy wskazują wręcz wpływy takiego starego, pierwotnego belgijskiego industrialu. Ciekawostką jest fakt, że jako okładka tego albumu został wykorzystany lekko przerobiony obraz Zdzisława Beksińskiego o tytule Untitled nineteen. Także myślę, że taki polski akcent jest ciekawy.
To the skull of my mind, like wailing shadows on the grave, to watch the martyrs die.
W kategorii coś innego e, dzisiaj bardzo odbiegamy od gatunków gotyckich, ponieważ chciałam wam zaproponować coś mocno starego. Może niektórzy będą zaskoczeni, ale dla mnie to jest szalenie inspirujący krążek. E, I dzisiaj chciałam wam polecić Screamin' Jay Hawkins z albumem At Home with Screamin' Jay Hawkins. No i właściwie ten album no to wybrałam tak umownie, bo jakby najważniejszy jest jeden e, utwór z tego albumu. Jest to w ogóle najbardziej znany utwór w dorobku Screamin' Jay Hawkinsa. Jest to utwór I Put a Spell on You. Album At Home with Screamin' Jay Hawkins jest albumem z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku, czyli w ogóle hen hen przed tym, nim ktokolwiek pomyślał, że coś takiego jak gotyk powstanie. I został wydany przez Okeh Epic. Mm, ciężko mi było znaleźć jakieś informacje o tych wytwórniach z lat pięćdziesiątych, więc po prostu zapisałam to, co znalazłam. Screamin' Jay Hawkins jest amerykańskim, był, bo już niestety nie żyje, amerykańskim piosenkarzem, aktorem i kompozytorem. I był również prekursorem scenicznej formy ekspresji związanej z estetyką grozy. Najbardziej znany jest, tak jak już wspomniałam, jako autor piosenki I Put a Spell on You. Jeśli chodzi o jego jakby charakterystyczne elementy jako wykonawcy, no to miał bardzo specyficzny głos. Te teatralne występy sceniczne, które również w telewizji występował, on łączył akcesoria typu czaszki, trumny, elementy makabry, gro-, groteski, horroru. Łączył też elementy voodoo. Uważany jest w ogóle za pioniera czegoś takiego jak shock rock. W niektórych opracowaniach, skąd jakby powstała w ogóle subkultura gotycka, jest wskazywany jako taka wczesna, pośrednia inspiracja dla charakterystycznej estetyki gotyku. Także wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawe, żeby poniekąd znać swoje korzenie. Utwór I Put a Spell on You warto również nie tylko posłuchać, choć też jest bardzo ciekawy muzycznie. Warto również obejrzeć nagrania wideo, które są dostępne na YouTubie, także serdecznie Wam je polecam. A najciekawsze jest to, że najbardziej znana wersja tego utworu z bardzo charakterystycznym takim środkowym segmentem, gdzie są bardzo dziwne różne dźwięki, została nagrana w studio w momencie, kiedy muzycy byli w stanie takiego upojenia, że w późniejszych wywiadach Jay mówił, że nie pamięta, jak nagrywał ten utwór i żeby później wykonywać podobną wersję na koncertach, musiał się sam nauczyć ze swoich nagrań, ponieważ kompletnie nie pamiętał, co nagrał. Także rock'n'rollowy styl życia, jak widać, w latach pięćdziesiątych był dokładnie taki sam jak obecnie. W kategorii coś polskiego mam dzisiaj dla Was absolutną klasykę, myślę, polskiego gotyku, czyli zespół Artrosis z płytą W imię nocy. Ja posiadam tą płytę, znaczy płyta właściwie jest Amadeusza, którą kupił dawno temu. Ten krążek akurat jest wydaniem kilka lat późniejszym, ponieważ to jest wersja anglojęzyczna, która została wydana jakby dodatkowo kilka lat później, ale to polskie wydanie właściwie wyglądało bardzo podobnie. Płyta jakby oryginalnie została wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku nakładem Morbid Noise Production. W imię nocy jest drugim albumem studyjnym tej polskiej grupy. Anglojęzyczna wersja została wydana w dwa tysiące pierwszym roku. Artrosis to zespół z Zielonej Góry, który powstał w dziewięćdziesiątym piątym roku. Gatunkowo poruszał się w obrębie gothic rocka, metalu. W późniejszej twórczości również włączył elementy bardziej elektroniczne, ale akurat W imię nocy jest z tej pierwszej fazy zespołu, gdzie jakby mamy głównie mocne gitarowe brzmienia, wzbogacone, takie złagodzone trochę klawiszami. No i oczywiście najbardziej charakterystyczne tego zespołu chyba jest wokal Medei, więc tutaj jak najbardziej mamy pełny pokaz wokalu Medei, mamy również wokalizy w niektórych utworach, ponieważ nie, nie wszystkie utwory są z tekstem, a teksty, by the way, też napisała Magda wszystkie do tej płyty.
Na krążku znajduje się w ogóle mój osobiście ulubiony chyba utwór Artrosis. Jest to piosenka Prośba. Także wydaje mi się, że to taki, no na pewno top trzy z Artrosis. I też mam wrażenie w ogóle, że Artrosis jest takim zespołem, który wśród powiedzmy tego, no nie powiem starszego pokolenia gotów, ale no takich osób powiedzmy w moim wieku i trochę starszych w naszej subkulturze, był takim zespołem jednym z pierwszych, przez który można było wejść do gotyku, ponieważ też był dosyć dostępny w sklepach, można było kasetę płytek dość łatwo kupić tam na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Także wydaje mi się, że sporo osób w polskim gotyku, właśnie takich trzydzieści plus, powiedzmy trzydzieści pięć plus, mogło zaczynać od Artrosis. Także stwierdziłam, że warto zawrzeć w poleceniu taką klasykę sprzed lat po prostu. Być może część z Was jest młodsza i nie zna dorobku Artrosis, także polecam Wam serdecznie zespół Artrosis.
Myśli zaklęte w smutek, słowa zaklęte w pięść, tak mocno, by wciąż ranić. Miłość zaklęta, pogoń nocy za dniem, wieczna jest nieprzerwana pogoń nocy za... Nadziei brama z trzaskiem otchłanią jest tysiąca słów on sprawia.
I to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że takie zestawienie Wam się spodobało. Dajcie mi znać, czy takie nieoczywiste i zupełnie odbiegające od gotyku rzeczy jak Jay Hawkins w ogóle Wam polecać, czy jesteście zainteresowani takimi zupełnie dziwnymi rzeczami. Widzimy się w następnym filmie, który będzie jeszcze ostatnim vlogiem z Kassla, ale obiecuję, że to już koniec. A potem, potem zajmiemy się różnymi rzeczami. Mam dużo pomysłów na kolejne filmy, także mam nadzieję, że będzie Wam się podobało to, co będzie się dalej działo na kanale. Witam serdecznie wszystkie nowe osoby na kanale, ponieważ ostatnio bardzo dużo osób przybyło i jest mi niezmiernie miło, że jest Was już tutaj tak strasznie dużo. Mam nadzieję, że będziemy dalej się dobrze bawić i że będziecie lubić to, co Wam zaproponuję w następnych filmach. Także dzięki serdecznie za oglądanie. Jeśli to jest pierwszy film tutaj i dopiero tu trafiłeś, trafiłaś, to serdecznie zapraszam do subskrypcji. Czekam na Wasze komentarze, może z propozycjami następnych płyt i szpony w górę. A tak to dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć! Prekursorów rota, rocka. Boże.
Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Przerwa na kota. Behemoth, przywitaj się.
Będzie w kadrze w ogóle?
<laughs> Nie za bardzo. Trochę kawałek futra widać.
O.
Wrzucisz się to po napisach.
Dobra, widzisz? Weź ogon.
Dobrze, tego.
I akurat y, nasze wydanie jest wydaniem, które zostało y, wydane. I ten legendar... Legen...